Ale no niech będzie.
Widzę, że wraca mój ulubiony dowódca. Zaczynamy? Dobrze będzie zobaczyć ich wszystkich w akcji.
Niech będzie tak.
Nie mów innym, ale trzymam kciuki za ciebie.
Ach, te rodzinne sprawy, jak kurde mówi stare polskie przysłowie, z rodziną najlepiej kurwa na zdjęciu i to jeszcze z takim odstępem. Polecam bardzo serdecznie.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Pyk. Siema pijany mistrzu. Nie no, raczej trzeźwy i raczej nie mistrzu. Raczej leszczu. Podobne w, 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 w wymowie, ale, ale znaczenie różne. Oh.
Świetnie sobie radzisz. Marnie ci poszło? Podnieś się i wracaj do gry. Jesteś o stronnika do tyłu i o złoto do przodu.
Zróbmy tak, ale nic więcej nie będziemy robić.
Świetnie sobie radzisz.
Witaj ponownie. Jak ci się wiedzie?
O, weźmy sobie tego jełopka.
Dobrze będzie zobaczyć tych wszystkich w akcji.
Weźmy sobie tego jełopka. Nie wezmę sobie tego jełopka. Będzie. Chyba dobrze, nie? Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Hejka, kurde. Muszę przyznać, że to jest chyba jeden z tych streamów, które nie powinny się odbyć. Jestem tak wkurwiony, tak bardzo zdenerwowany, że tak chętnie bym komuś jebnął, że uff, aż się we mnie trochę gotuje.
Myślę, że już
Nawet mam tutaj rym do tego. Ciekawe, dosyć dobry. Chyba tego nie wygram. Chyba nie bardzo.
Pamiętaj, co się nie zabije, to cię wzmocni.
Mm. <laughs> No nie ma tutaj niczego innego do wzięcia, więc niech będzie bombeczka.
To ci się przyda. Zobaczysz. Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach. What the fuck? To ma tak mało tych jednostek jakoś? Powinien mieć trochę więcej? A może i nie.
Twoi stronnicy.
Uhuhu. Jakie tu trójkasy są dobre. Dobra, bieremy tego na stówę. Bieremy tego też. Teraz się zastanawiam. Bo tego bym też wziął. Za to czy za to? Chyba za to, nie? Tylko że dwa role stracę bez sensu. Dobra, powiedzmy, że mamy silny stół, to możemy tą bombę wymienić. To tylko jeden damage rusznicy. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach. Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Perfekto. Teraz jakaś dobra piąteczka.
Ciekawe, jak to się dalej potoczy.
No, mamy siódmą turę żywiołaki na stole i Nomiego. Jak to mówi stare polskie przysłowie, chyba idziemy w żywiołaki. Bez paki żywiołaki. No szkoda, że nasz żywiołak taki trochę mizerny póki co. Co tam, czaty? Jak wam dzień minął? Dzień dobry, kocham cię. Posmarowałem tobą chleb.
Perfekcja. Ty, czy ja mam same wygrane? No nie mam, bo straciłem życie. To Lipton. Praca, browar, ulubiony streamer. Kurde, browar.
Dobrze ci idzie.
To ja przestałem pić piwo. Znaczy, zacząłem pić go mniej. W sumie przestałem, to za dużo powiedziane. Może to se kupię, bo to będzie rosnąć na początku. Może być. Ale ogólnie nie piję tego piwa zbyt wiele ostatnimi dniami. Eee, to... Mhm. Smokulca oddać. Kupiłem tego pirata. Problem jest taki, że do tego ziomka. Żywio, żywio, czyli mam tylko do dyspozycji tych dwóch. A to jak tego, to, to nie kupię tego. Ale w sumie to mi niepotrzebne jakoś super bardzo. Żywio jakby mi się bardziej przydał. Ty, no zajebiście, czy to jest jeden z, jedna z tych gier, kiedy mam... Mam frajerków, a nie mam leszczyków?
Jesteś o złoto do przodu.
A, no nie będzie tak. No i niestety musimy chyba zrobić też tak, tak mi się wydaje. Poczekamy. Zresztą ten pirat nie jest najbardziej istotną jednostką. Dobra, zamroźmy to, weźmy to, dajmy na froncik, to możemy dać drugie, to może być trzecie. To może być piąte i szóste. M K R Babe, M K R.
Marnie ci poszło? Podnieś się po porażce i wracaj do gry.
Zrolkujmy. Mm, dobra, musimy zrobić tak na stówę. Musimy zrobić tak. Musimy zrobić tak.
Zrobimy strategiczny wybór.
Musimy zrolować to. Ho, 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 ho.
Jesteś o stronnika do tyłu i o
Tylko teraz pojawia się pytanie, bo ja przecież będę chciał to sprzedać, nie? Co my tutaj mamy? No... <laughs> Ale gówno.
No nie fajne to to. Wydaje mi się, że musimy... Co musimy? Nie wiem, co musimy. Sprzedać tego? Bo jeszcze kupię to... Dobra, no zróbmy tak i zróbmy tak.
O złoto do przodu.
Na razie. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Póki co. Tu, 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 tu. Kumpluję się z Amyksem? Nie.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Nieźle se radzę. No dobra, no to tu już wypadałoby tego warkoła, warchoła sprzedać. To kupić, to zrolować. Tu, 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 tu. Hmm. Trochę późno. Dobra, zrobimy tak. To sprzedamy. To sprzedamy. To sprzedamy. To zagramy. To kupimy. To zagramy. To zamrozimy. Następnie to ustawimy tu, to ustawimy tu, to ustawimy tu. Pamiętasz może, kiedy pokazywali karty we wcześniejszych dodatkach? Nie, ale możesz wszystko sprawdzić w internecie. Ja niestety nie notuję, jakie to tam były daty, a były różne.
Tu, tu. Grałeś kiedyś profesjonalnie w Hearthstone na jakieś turnieje?
Witaj ponownie.
Hmm. Ciężko powiedzieć, żebym grał profesjonalnie, ale grałem turnieje. O panie, może bym się wydawał? Nie, jeszcze nie. Chociaż teraz już by wypadało. W se- e, fuck, mogłem coś sprzedać.
Właśnie tego było ci potrzeba.
W sensie... Yy... O, gitara. W sensie, w sensie, w sensie... Mm, dobra, zróbmy tak, zróbmy tak, zróbmy tak. Zróbmy tak. Nic specjalnego. On przed chwilą odpada. Dostał ogromne bęczki, bęcz, bęczki. Ja chcę grać to. W sumie nic mi to nie zaszkodzi. Może trochę pomoże. E, no, e, w sensie grałem turnieje, ale tak bardziej for fun. Myślałem, żeby grać bardziej zawodowo, ale w sumie stwierdziłem, że jestem w to na tyle chujowy i nie umiem, że nie ma sensu, żebym próbował.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Myślę, więc jestem łocho. O nie! Co to ma być? Czas się skończył, czas się zaczął. Dobry wieczór, dobry wieczór.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Dobra, bierę chwilę. Sprzedaję to. Zagrywam to. Zagrywam to, sprzedaję to. Zagrywam to.
Właśnie tego było ci potrzeba.
A. Eee, raczej wezmę tego wariata. Zagrywam. O, niech będzie. Zagrywam to.
Póki możesz. Też mi się nie podoba. Masz tu trochę złota za fatygę.
Tego warchoła sprzedać? Może w sumie tego sprzedam, bo on wiele nie robi. Zagram to... Zagram to... Kurwa. Amyx największe sukcesy na turniejach, czy jest inny Polak? Oj, wiesz co, średnio do mnie pytanie, ja to tam się tak za bardzo nie interesuję. Ale chyba ktoś tam jeszcze był, ze dwie osoby. Natomiast nie wiem, bo ja tam dużo akurat...
Myślę, że masz spore szanse.
Dużo ciekawych rzeczy słyszałem od niektórych ludzi o tym, co o mnie mówią inni gracze w tą grę, w związku z czym nie interesuję się za specjalnie tym, co oni tam robią i co osiągają, więc nie za bardzo jestem ci w stanie powiedzieć, jak to tam wygląda dokładnie. A osiem sześć najdalej zachodził. A może, może.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Tu, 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 tu. Uhuhu, takie rzeczy, dobra. Weźmiemy to i weźmiemy to. Ho, ho, ho. Mm, dobra, zróbmy tak. Grajmy tak i zobaczymy, może trafimy. A, guzik trafiliśmy. Trafiliśmy drugiego takiego, no świetnie. I co teraz? Mamy tego warchoła, ale ten warchoł to tak w sumie nie robi zbyt wiele. Dobra, no to wychodzi na to, że trzeba by tego sprzedać, to kupić, zrolować. Nie. I sprzedać to, czy trzymać to? Nie planuję założyć marki odzieżowej, co jest motywem a la Hearthstone? No nie. Z punktu patrzenia na to, że po pierwsze trzeba mieć na to pieniądze, żeby wykupić licencję od Blizzarda, po drugie zainteresowanie Hearthstone'em spada w Polsce na łeb na szyję, to wydaje się to być raczej nie najlepszym planem biznesowym. Mianowicie można, znaczy w skrócie można to nazwać wyrzucaniem hajsu w błoto.
Pa, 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 pa.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak.
Wow, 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 wow. Hmm. No co, z tego sprzedam, nie? Chwilę to kupię. Chwilę, z kim ja walczyłem? Walczyłem z Ktunem. Ten, no nie ma niczego ciekawego. W sumie to ten gar, tak się zastanawiam, na co mi on by tu w ogóle jest. Hmm, wypas. Trafił stryjek siekierkę na kijek. Dobra, zagrajmy to. Interesujące. Teraz tak, pytanie, czy my chcemy jeszcze Nomiego, bo te jednostki mają tych buffów kilka. A już jest późno. Co tam ten Rafał robił? No tłuk. Ale ja mam mało życia. No to... Mhm. Dobra. Okej, niech będzie tak.
Dobrze będzie zobaczyć ich wszystkich w akcji.
Mm. No nie wyklikam tego, jestem za wolny. Żeby to wklikać wszystko. O, on w ogóle późno powinien być. Dobra, niech będzie tak, zobaczymy. Pamiętasz, jak nazywał się ten turniej, gdzie grałeś razem z Blackfire, Tutkiem i I Kill You? Eee, Hearthstone Global Games chyba. Pewności nie mam, ale tak mi się wydaje. Pyk, pyk. No piękna wygrana.